Na koniu tak czarnym jak noc pojawia się nagle jak piorun, a błysk jego szpady niezwykłą ma moc, to Zorro, to jego znak. Ci, którzy gnębią biednych, drżą na samą myśl, że Zorro znajdzie ich, że nie daruje im łez ludzkich bólu ni krzywd. Gdzieś w starej Kalifornii Zorro kryjówkę ma swą. Diego tam o walce śni, a nocą zwalcza zło. Ci, którzy poznali go, czekają z nadzieją na cud. Wierzą, że zjawi się czarny obrońca ich i wyda walkę złu.
Rumak tak czarny jak noc, płaszcz błyszczy w świetle księżyca i jeździec ze szpadą, co kreśli swój znak, to Zorro rusza na szlak. Takich, co chcą szerzyć zło, dotknie jego gniew. On ich pogrąży, bo zawsze tam zdąży, a Zorro to zemsty zew. Zna cała go Kalifornia i jego szpady zna blask. Diego to bohater, co wróci jeszcze nie raz.
Zorro.
Dla biednych imię to Zorro. Lat już nadziei ma smak. On zło pokona, wie każdy w tych stronach, że Zorro zwycięstwa dozna. Zorro!